No dobra, mały update. Jest drugiego lipca, czy czwarty dzień wyprawy. Wczoraj wylądowałem na świetnej górce. No, wylądowałem w takim miejscu, że miałem start na wszystkie kierunki. Byłem strasznie zadowolony, że to tak fajnie, że wreszcie się ogarnę i będę rano mógł sobie polecieć, gdzie zechcę i w którą stronę zechcę. No ale przez cztery godziny szukałem wody i nie znalazłem na tej górce. No także ostatecznie już resztką sił byłem strasznie odwodniony, zmęczony i zły. No to stwierdziłem, że no, trzeba lecieć na dół. No i zleciałem tak już po zachodzie słońca i, no i znalazłem taką chatę gdzieś z góry, coś takiego jak tam jest, nie? O, o tamta, tylko to nie ta, akurat trochę inna, ale też taka stara chata na środku polany, ale widziałem przy niej samochód, więc pomyślałem, kurde, no ktoś tam musi być. I musi być woda. <laughs> No i wylądowałem i była taka para starszych, starszych Francuzów. I był taki, taka chata, jak wiecie, jak chata e, czasami jest w górach taka dla turystów, nie? Taka w ogóle ogólnodostępna. Taka była z otwartymi drzwiami, bez zamykania, ale oni tam żyli. Mówili, że są na emeryturze i tam, i tam żyją. E, no ale oczywiście wszystko tam, co, co chcesz, nawet jakiś chleb był i tak dalej. E, woda w źródle niedaleko, no, no świetnie, w ogóle bardzo fajni ludzie. E, facet mówił trochę po angielsku, także, także porozmawialiśmy sobie troszeczkę. E, no i bardzo przyjemni, podrzucili mnie tutaj z powrotem na szlak. Podobno mam tak z trzy godziny w górę, no ale zważył mi ten plecak w końcu i bez wody było dwadzieścia cztery kilogramy. No wziąłem trzy litry wody, trzy siedemdziesiąt pięć, prawie cztery litry wody, no ale to schis trochę po wczorajszym. No i, i pewnie ma teraz dwadzieścia osiem, ale, ale jest nieźle, z rana jest nieźle, tylko muszę doładować sobie te y, śniadanko. Ostatnie co mi zostało to y, kryptoreklama Lidla. Miejmy nadzieję, że to jest bardziej pożywne od tego, co jadłem wczoraj, bo długo na tym nie pojechałem. No, no to tyle. Idziemy w górę i lecimy chyba, nie? Ładny dzień się szykuje, jest wczesna pora.